Drodzy bracia i siostry, dzisiejsze Słowo Boże znów powraca do tematu modlitwy. Słowo Boże Wielkiego Postu, ono koncentruje się zasadniczo na tych trzech uczynkach sprawiedliwości, czy jak to jest w polskim tłumaczeniu, trzech uczynkach pobożnych: post, modlitwa i jałmużna. Dziś Słowo Boże pogłębia to, co otrzymaliśmy już o modlitwie wcześniej. Parę dni temu słyszeliśmy, że Pan Jezus mówił do swoich uczniów, to znaczy do nas, na modlitwie nie bądźcie gadatliwi jak poganie. Oni myślą, że przez swe wielomówstwo będą wysłuchani. Nie bądźcie podobni do nich. Wie bowiem Ojciec Wasz Niebieski, czego wam potrzeba wpierw, zanim Go o to poprosicie. A dzisiaj Słowo Boże, Jezus Chrystus wzywa nas do wytrwałej modlitwy. Gdzie indziej wręcz będzie nas wzywał do modlitwy natrętnej, do modlitwy z naleganiem. Ale czy to nie jest jakaś sprzeczność, skoro Ojciec nasz Niebieski jest miłością, jest samą dobrocią i jeśli wie, czego nam potrzeba, wpierw, zanim Go o to poprosimy, to dlaczego mamy się modlić długo, mamy się modlić wytrwale, mamy się modlić z naleganiem, a jednocześnie unikać wielomówstwa? Jak to wszystko ze sobą pogodzić? Skoro Pan Bóg jest miłością to i wie, czego nam potrzeba, a my cierpimy, to powinien nam to dać, zanim Go o to poprosimy, wręcz bez prośby. Rzecz cała w tym, że Panu Bogu przede wszystkim chodzi o to, abyśmy nie tylko obiektywnie byli Jego dziećmi przez chrzest, ale abyśmy żyli tym dziecięctwem, tym, że jesteśmy synami i córkami Ojca Niebieskiego, żebyśmy wołali do Niego Ojcze, żebyśmy te relacje od naszej strony z Nim budowali, bo od Jego strony ona zawsze jest pełnią.
I temu służy modlitwa. Dlatego z jednej strony nie ma to być modlitwa przegadana, modlitwa, w której przekonuje się Boga, żeby nas kochał, bo przecież jest samą miłością. A z drugiej strony ma być modlitwą wytrwałą, modlitwą długą, trwaniem przed Nim w Jego obecności, rozmową z Nim, aby właśnie to, co człowiek stracił w raju przez grzech pierworodny, to zerwanie relacji odnawiało się, coraz bardziej się umacniało, abyśmy coraz bardziej jednoczyli się z Nim i z Jego wolą, tak jak to czynił Jego Syn, Jezus Chrystus, o którym wiemy, że modlił się całymi nocami. Co więcej, dając nam przykład, mówi list do Hebrajczyków, że z głośnym wołaniem i płaczem zanosił swe modlitwy do Boga, do Ojca. Z głośnym wołaniem i płaczem. Z całym swoim człowieczeństwem, cały otwarty na Niego. I tego nas też pragnie uczyć. Właśnie tej szczerej, prostej, dziecięcej relacji do Ojca. I po to jest ta modlitwa, jak mówiłem, wytrwała, długa, z naleganiem, aby właśnie przy Nim trwać, abyśmy coraz bardziej od naszej strony stawali się Jego dziećmi. Poza tym święty Augustyn będzie podkreślał, że ta modlitwa, której Pan Bóg nie spełnia od razu, jest też potrzebna, aby tym bardziej otwarło się nasze serce na Niego i na to, co pragnie nam dać. Tak jak widzimy Estera, królowa Estera, która jest w strasznie trudnej sytuacji, modli się, wie o tym, że Pan Bóg wybrał Izraela, że wyzwolił Izraela z Egiptu, słyszała o tym, odwołuje się do całej tej tradycji, a jednocześnie woła do Pana, który przecież prowadzi Izraela, jest jego Bogiem, jest, jak powie prorok Amos, tym, który przytula Izraela jak niemowlę do policzka, a jednocześnie właśnie woła do Niego z tej swojej słabości, z tej swojej biedy, z tego lęku, którym jest napełniona, bo ma stanąć przed lwem, to znaczy przed królem Asyrii, a ma iść tam, pójdzie tam niezaproszona, niewezwana, za co groziła kara śmierci, jeśli ktoś stawał przed królem niewezwany.
Cały swój los, całe swoje życie składa w ręce Pana Boga. I otrzymuje to, o co prosi. Co więcej, otrzymuje więcej niż to, o co prosi. I to jest też ta rzecz niesamowicie ważna w naszej modlitwie, że Pan Bóg chce nam dać więcej niż o to prosimy. Gdybyśmy czytali tę Ewangelię w wersji Łukaszowej, bo ta jest wzięta od świętego Mateusza, przeczytalibyśmy, że Bóg pragnie nam dać to, co dobre, i to jest nazwane u świętego Łukasza bardzo konkretnie. U świętego Łukasza jest zapisane: jeśli wy, choć źli jesteście, umiecie dawać dobre dary swoim dzieciom, o ileż bardziej Ojciec wasz, który jest w niebie, da Ducha Świętego tym, którzy Go proszą. Ostatecznie właśnie o to chodzi. O Ducha Świętego, o Ducha miłości, o tę relację, którą Duch Święty buduje, którą, można by powiedzieć wprost, jest między Synem i Ojcem, aby i ta relacja rozpaliła się, rozgorzała miłością w nas. Po to jest ostatecznie modlitwa, abyśmy już tu na ziemi, modląc się, kosztowali tego, czego w pełni będziemy doświadczać, jak ufamy, w niebie. Bo, jak mówił jeden z jezuitów, czasy, które nadchodzą, czy raczej które nadeszły, wymagają tego, aby chrześcijanin, każdy chrześcijanin był mistykiem, to znaczy wszedł w tę tajemniczą, osobistą, głęboką relację miłości z Bogiem, z Bogiem Ojcem, którą daje nam Duch Święty. Amen.